Witajcie! Po dwóch obszernych materiałach na kanale TechLipton czas na coś lżejszego. Tym razem pokażę Wam, jak wybrać zestaw komputerowy w oparciu o 10 porad. Jeżeli jesteś jednak widzem, który spędza dużo czasu przed komputerem, który ma wiedzę na temat komputerów, to możesz spokojnie ominąć ten materiał i zobaczymy się już za jakiś czas w kolejnej produkcji na kanale TechLipton. A więc teraz tych wszystkich, którzy stoją przed wyborem zestawu komputerowego, mają niewielką wiedzę o PC-tach, zapraszam do obejrzenia dalszej części tego materiału.
Określ budżet, jakim dysponujesz na zakup komputera.
Zawsze zakładaj widełki cenowe, w jakich chcesz kupić komputer. Rzadko się bowiem zdarza, żeby nowy zestaw idealnie wpisał się w Twój budżet. Jeśli wybierasz komputer za 2000 zł, przyjmij, że wydasz na niego od 2000 do 2200 zł. Dołożenie 5-10% wartości PC-ta może dać Ci lepiej wyglądającą i działającą jednostkę.
Zainteresuj się używanymi podzespołami.
Zakup części używanych może być świetnym interesem, pod warunkiem, że poświęcimy czas na ich wyszukanie, a one same nie okażą się przysłowiowym kotem w worku. Przy zakupie droższych zestawów omijałbym komponenty, które nie są objęte okresem gwarancyjnym. Fajne jest to, że w cenie zestawu komputerowego złożonego z używanych części otrzymamy równie wydajną jednostkę, co nowy komputer w zauważalnie niższej cenie zakupu. Jednak niesie ona za sobą pewne ryzyko, o którym zawsze należy pamiętać.
Odpowiedz sobie na pytanie, do czego jest Ci potrzebny komputer.
Najczęściej komputery są kupowane przez graczy. To dlatego przy większości konfiguracji patrzymy na wydajność komponentów w grach komputerowych. Jeśli jednak użytkujesz komputer w inny sposób, w AutoCADzie, przy obróbce dwu-, trójwymiarowej, czy na przykład eksporcie wideo, w takim wypadku powinieneś zasięgnąć dokładnej opinii na temat wybranego przez Ciebie zestawu komputerowego. Po poradę możesz udać się do specjalistycznych for dyskusyjnych, które na pewno powiedzą Ci, do jakiego programu dobrać odpowiedni zestaw komputerowy.
Dobry timing przy zakupie komputera to podstawa.
Docierają do Ciebie wiadomości o nadchodzących podwyżkach modułów pamięci RAM, a może słyszałeś o rosnącym zainteresowaniu kryptowalutami. Wiedz, że jest to ostatni moment na zakup komputera w dobrej, to znaczy w starej cenie. Powrót do cen sprzed ich wzrostu może trwać nawet miesiącami, a Ty nadal będziesz marzył o zakupie nowego komputera. Dobry timing odnosi się także do czasu przedpremierowego. Zazwyczaj debiut nowej karty graficznej czy procesora oznacza obniżkę cen starych modeli. Ale ja mimo wszystko wstrzymywałbym się z zakupem w takim czasie i poczekałbym na prezentację nowych produktów, bo może się okazać, że w cenie starych otrzymasz wydajniejszy model.
Obudowa? Dobrze ją wybierz.
Wszyscy wiemy, że obudowa jest nieodzownym elementem zestawu komputerowego. No chyba że ktoś jest na tyle egzotyczny, że użytkuje bebechy peceta w formie pajączka na kartonie od płyty głównej. Tak też się zdarza. Ale żyjemy w czasach, kiedy wybór obudowy może przyprawić nas o ból głowy. Mamy jej przeróżne formy, od mini tower po full tower, cube, HTPC i tak dalej, i tak dalej.
Ważne, aby przy wyborze obudowy na chwilę się zatrzymać i dobrać ją do własnych preferencji, do najlepszej cyrkulacji powietrza komponentów w niej zainstalowanych, ale także żeby nie przesadzić z jej wyborem, żeby nie dobrać do salonu z telewizorem obudowy wielkości Phantexa Enthoo Primo, bo będzie wyglądało to dosyć komicznie.
Kupujesz komputer do konkretnej gry? Tym bardziej sprawdź wydajność wybranych komponentów w tym tytule.
Załóżmy kompletnie odrealnioną sytuację, że jestem wielkim fanem Arma 3 i większość czasu spędzam na komputerze grając w ten tytuł. W takim razie przy wyborze procesora będę kierował się wydajnością jednostek właśnie w tej grze. To samo zagadnienie tyczy się wyboru karty graficznej czy pamięci operacyjnej. Mamy dużo tytułów mniej lub bardziej znanych z lepszego wykorzystania kart zielonych lub czerwonych, mimo że karty te względem siebie są przez większość czasu konkurencyjne. W takim razie do gry bardziej znanej z Nvidia lubności wybiorę oczywiście kartę zielonych. A na przykład mamy City Skylines, które wykazuje zapotrzebowanie na pojemną pamięć operacyjną. W takim wypadku drugim i trzecim wyborem będzie karta graficzna i procesor. Natomiast na pierwszym miejscu postawimy właśnie pamięć operacyjną, bo ta gra na tak pojemną pamięć wykazuje zapotrzebowanie.
Podkręcać czy nie podkręcać? Oto jest pytanie.
Wiemy doskonale, że na rynku mamy sporo procesorów, które zostały stworzone specjalnie z myślą o podkręcaniu. O ile jeszcze wybór jednostek AMD Ryzen może być rozpatrywany przez osoby niechętnie patrzące na OC, tak w przypadku Intel Core i3, i5, i7 z dopiskiem K taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Inaczej ma się sprawa z kartami graficznymi. Tu szukamy dla osób niepodkręcających modeli z jak najwyższym zegarem. Niestety są one często droższe od modeli, które posiadają standardowe taktowania dla układów graficznych.
Cichy komputer? Dlaczego nie?
Zapewne kiedy oglądasz ten materiał, siedzisz na starym komputerze, który emituje hałas niczym twój odkurzacz. Ale spokojnie, żyjemy w czasach, kiedy konfiguracja wydajnej i cichej maszyny wcale nie jest jakimś wielkim wyzwaniem. Wystarczy zerknąć na produkty półpasywne, a raczej z półpasywnym systemem chłodzenia, takim jak zasilacz czy karta graficzna. Oczywiście nie oznacza to pełnego sukcesu, bowiem pod obciążeniem mogą one generować naprawdę spory hałas, ale od czego są testy? W końcu warto do nich zajrzeć i zobaczyć, jak w spoczynku i w obciążeniu radzą sobie te podzespoły. Z drugiej strony mamy takie elementy jak wentylatory obudowy czy system chłodzenia procesora, które także mogą emitować uprzykrzający życie hałas. W tym wypadku także pomocne będą testy, które odpowiedzą Wam na pytanie, jaki cooler czy jakie wentylatory w obudowie są najlepsze, żeby uzyskać jak najcichszy profil działania komputera.
Nigdy nie oszczędzaj na zasilaczu.
Zasilacz z czarnej listy? Temat zamykam, ale tak na serio. Od kilku lat zasilacz stoi u mnie na piedestale najważniejszych komponentów komputerowych. To od niego bowiem zależy stabilność i sprawność działania całej jednostki komputerowej. Jeżeli więc posiadasz słaby, niemarkowy zasilacz, to czym prędzej go wymień, bo może to oznaczać zbliżające się kłopoty. A tym bardziej nie wkładaj go do nowej jednostki komputerowej, którą zamierzasz za chwilę zakupić. Zasilaczom z czarnej listy mówimy 3 razy nie.
Jeśli nie wiesz, pytaj, to nic nie kosztuje.
Duże fora lub grupy dyskusyjne to idealne miejsce na zadanie pytania o wybór najnowszej jednostki komputerowej. Ale pamiętajcie proszę, aby nie ulegać namowom tylko jednej osoby. Dopuśćcie do dyskusji kilka person, żeby wysłuchać za i przeciw całej grupy głosów. I to tyle, moi kochani, w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo za jego obejrzenie. Jak już powiedziałem, nieco specjalistyczne testy będą dostępne w kolejnym materiale, także śledźcie kanał TechLipton i do zobaczenia. Pa, pa!